Okej, cześć, cześć, czołem, witam dzisiaj wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z kolejnego filmu na kanale i zapraszam do oglądnięcia, tak jest, kolejnego unboxingu. Dzisiaj bardzo luźnego, ponieważ bardziej uważam, że to będzie test tej kamery nowej, tego Soniaka, lecz również byłem sobie na zakupach i postanowiłem kupić kilka fajnych rzeczy, no i również na unboxingu wam je pokazać. W pierwszym sklepie, czyli w MediaMarkcie, zakupiłem właśnie nasz gwóźdź dzisiejszego programu, czyli grę Singularity za 9 zł, jest to pierwszoosobowy shooter, no i dostałem, można powiedzieć, że zupełnie za darmo taki oto plakacik. Plakacik, który wcześniej kosztował 19 zł. Jest to plakacik z GTA 5, więc naprawdę rarytas dla fanów. Polecam wam iść do swojego MediaMarktu i na pewno, na pewno będą coś takiego mieli. A ja to dostałem za darmo w ramach, można powiedzieć, takiego standu. No a w Empiku kupiłem 3 filmy, to znaczy tak naprawdę 4, ale jeden był dla kogoś. A więc te wszystkie filmy kosztowały mnie 9 zł za każdy z nich, więc uważam, że mi się opłacało i również jeden z nich sobie rozpakujemy. No ale dobra, przechodząc do głównego naszego dzisiejszego gościa, czyli gwoździa naszego programu, jest to właśnie gra Singularity, która tak wygląda z okładki. Przedstawia jakiegoś tutaj bohatera, pewnie głównego, który posiada właśnie zdolność zatrzymywania i cofania czasu, chyba tak, z tego co dobrze zrozumiałem. Muszę wam powiedzieć, że tytułem tym zainteresowałem się głównie dlatego, że widziałem unboxing u innego youtubera, a także widziałem kilka gameplayów, no i pośrednio między innymi dlatego to zakupiłem, że nie było Dead Rising 2. No ale dobra, rozpakujmy to cudeńko, jeszcze spójrzmy na <clears throat> tylnią okładkę. Pokonaj przeszłość, by ocalić przyszłość, powstrzymaj Singularity. Odkryj prawdę o Singularity, katastrofie, która niszcząc materię czasu, zagraża całemu światu. Dokładnie tak, to jest oczywiście gra pierwszoosobowa, nie wiem jak się to jeszcze gra, tylko tyle co po gameplayach widziałem, to tyle wiem. Ale na pewno, na pewno bardzo mi się będzie podobała, bo jak znam życie, to każdy FPS, <clears throat> który jest w miarę dobry i ma w miarę dobrą fabułę, będzie mi się podobał. No ale dobra, jedziemy z koksem, jedziemy z unboxingiem, tam miałem na tablecie podgląd, ale widzę, że mi się on teraz wyłączył. No mniejsza o to, podgląd to jest bardzo fajna sprawa w tej kamerze, zresztą będziecie widzieli na teście, ponieważ taki do takowego już się przygotowuje, ma być test tej kamery, tak jest. No i widzę, że gra ma jakieś tutaj zarysowania, ale wcale się nie dziwię. Ona była ogólnie w koszyku wszystkich gier po taniości, więc wydaje mi się, że naprawdę dobra okazja. No i gierkę już mamy odartą z folii i zobaczymy, jak prezentuje się wewnątrz. Wewnątrz mamy następujące rzeczy. Mamy oczywiście instrukcję i płytę. Płytę z bardzo ładnym nadrukiem. O, widzę, że <clears throat> można powiedzieć, twórcą tej gry jest Raven Software, czyli przyszli albo poprzedni twórcy, można powiedzieć, Wolfensteina. Tak wygląda płyta. No płyta jak płyta, bardzo ładna, zresztą nadruk bardzo mi się podoba. No i przejdźmy do okładki. Okładka jest chyba czarno-biała. Bardzo cienka, ale okładka to jest w tym momencie rarytas w takich grach, więc i tak mi się podoba. Już widzę, że fajny jest tutaj nawet na fajnym tle. I idziemy dalej. Mamy oczywiście można powiedzieć, fotos z rozgrywki, screenshot. Mamy wszystko ładnie opisane, mamy sterowanie, mamy ogólne tutaj wszystkie wymagania. Tutaj mamy jeszcze tryb wieloosobowy, chociaż nie wiem, czy ktoś będzie tam grał, ale na pewno sprawdzę, dlaczego nie. No i umowę licencyjną, czego nie będę chyba wam już pokazywał. Mamy jeszcze klucz, ale wam jego nie pokażę. No i to była gra, to była właśnie gra Singularity, która jest naprawdę bardzo fajna, na pewno spróbuję, będą pierwsze wrażenia. A mamy również jeden z filmów. Otworzę tylko jeden, nie będę się wszystkimi zajmował, ponieważ to by zajęło naprawdę masę czasu, ale na pewno jeden możemy zobaczyć, otworzyć i ogarniemy to wszystko. Naprawdę bardzo fajne zakupy, wydaje mi się, że bardzo, bardzo mi się to wszystko opłacało kupić. Jeszcze chciałem Dead Rising 2, ale niestety nie było mi dane go zdobyć. Głównie przez to, że już niestety w tym koszyku nie było takowej gierki, a naprawdę chciałbym w to pograć, ponieważ niedługo wychodzi trójka, którą się bardzo, bardzo interesuje. Dobra, już film mamy praktycznie odarty z tej folijki i zobaczmy, jak się prezentuje w środku. W środku nie mamy nic, oprócz oczywiście <clears throat> płyty właśnie z filmem. Sobie zobaczymy, czy jest również bardzo ładnie. Tak jest, zero rysek oczywiście. Nadruk również bardzo unikatowy, taki można powiedzieć, <laughs> jakby to powiedzieć, fajnie, fajnie to wygląda ogólnie w akcji, bo jest taki przestrzenny. No i oczywiście pudełko pochodzi z tych pudełek ekologicznych, a więc naprawdę bardzo fajny, bardzo fajny wyjazd. Wydaje mi się, że wszystkie te filmy i gra, bardzo mi się to wszystko opłacało i bardzo się cieszę z tego powodu, że udało mi się to wszystko zdobyć. Film po 9 zł, ponieważ była taka okazja, że jak się kupuje 4 filmy, to się dostaje w każdy z nich za 9 zł, więc naprawdę, naprawdę fajna akcja. No i grę również polecam wam kupić, bo wydaje mi się, że to jest spora, spora okazja. Okej, to było na tyle, jeżeli chodzi o ten krótki unboxing. Opiniujcie, mówcie, komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie i mówcie, czy kamera dobrze sprawdza się w akcji. Wiem, że pewnie bardzo, bardzo trzęsę tym wszystkim, ale statyw jeszcze do mnie nie dotarł. Byłem dzisiaj w sklepie fotograficznym i jak patrzyłem na te ceny takich dobrych, markowych statywów, to matko bosko, były strasznie, strasznie wysokie. Nie wiem, skąd te ceny się w ogóle biorą, ale jak na razie zamówiłem sobie taki mały, taki aluminiowy najprawdopodobniej i on ma mi przyjść w najbliższym tygodniu. Mówcie, czy ogólnie jakość wam się podoba, ponieważ nagrywam w 60 klatkach na sekundę, ja wiem, że YouTube to obrabia do tylko 30, ale wydaje mi się, że i tak warto nagrywać w 60, ponieważ ta płynność i tak jest zauważalna. Nie wiem, czy nie będzie was denerwował ten efekt rybiego oka, czyli te <clears throat> takie można powiedzieć, nie wiem jak to ująć, takie większe pole widzenia przy kątach, co nam trochę deformuje ten obraz. Mi to się wręcz podoba, ponieważ na niektórych elementach, na przykład pudełek, mogę się bardziej skupić, mogę je bardziej wyszczególnić, ale wiem, że niektórych to może denerwować, ponieważ rzeczywiście unboxing powinien być kręcony zwykłą kamerą, ale że u mnie te unboxingi zawsze były trochę niezwykłe, To pomyślałem, że to rybie oko w ogóle nie będzie przeszkadzało ani mi, ani wam i mam nadzieję, że tak jest. Ale jeżeli ktoś by miał jakieś, nie wiem, zarzuty do tego, no to niestety nic z tym nie zrobię, bo no wybrałem taką kamerę, wolałem sobie spełnić to marzenie niż kupować jakiegoś handycama bez tego efektu. No ale to było na tyle, jeżeli chodzi o ten unboxing. Bardzo wam dziękuję za dzisiaj, za dzisiejszy tenże właśnie unboxing. Bardzo luźny, naprawdę nie jest to nic zobowiązującego. W tym tygodniu będzie jeszcze jeden unboxing, więc wszystkich bardzo gorąco również na niego zapraszam. No i to było na tyle. Dzięki, cześć, czołem i do usłyszenia następnym razem.